Mamy tym kciukiem właśnie przytrzymujesz te wodze, to co Wam dzisiaj pokazywałam, żeby już koń sobie nie decydował o długości wodzy. I żwawo do przodu. Pamiętaj, że na łukach koń będzie chciał sobie żwawiej. Tak jest. Głowa w prawo, głowa w prawo, głowa w prawo. Głowa w prawo. Jeszcze prawo, Zuza, koń środku, głowa w prawo. Wyraźnie będzie widziała to.
Ja robię takie wolty, żeby jej dokładnie tam głowę dać.
Dobrze. Bo ty mnie czujesz, że jeżeli przypuścimy koło w dobrą stronę, to trzymać, nie? I przekładamy koło w koło. Tak.
I teraz, żeby jak najbardziej tam wyciągnąć ten...
To jednocześnie trzymasz konia krzyżem. Ja ci to wytłumaczę, jak będziesz to robić.
Mhm. Okej, właśnie, no.
Musisz po prostu popędzać konia, żeby wydłużył wykrok, a jednocześnie krzyżem trzymać, żeby koń... Okej, całkiem nieźle jej to wyszło. Okej, Zuza. Tak, bardzo ładnie. I zatrzymanie było lepsze. Pyk, pyk, pyk. Kontakt idź, bo jesteś w obiektywie. Dobrze, bardzo ładnie pomyślałaś, żeby zrobić dwa kroki sępem i dojechać do witery. Bardzo ładnie.
Do sępa.
Dobrze. Przekładamy. Nie puszczaj zewnętrznej. W pełnym siadzie normalnie. Nie puszczaj zewnętrznej wody. Uspokoić go, nie dokopuj go, bo on na takie działanie zaraz się obrazi. Przejście do góry. Zagalopowanie. Tak jest. Trzymaj lewą wodzę, a głowa konia w prawo. Teraz zatrzymujemy i jak najspokojniej cofnij.
Okej, starczy. Poklep. Najpierw wyprostuj i teraz cyk, cyk, tak, cyk, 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 puścić wodze, poklepać.
Teraz to już nawet czułam, bez tego mówiła, tak czuć było.
Dokładnie. Dokładnie. To jakbyś sobie ćwiczył. Bardzo ładnie.